Cześć, witajcie w naszym kolejnym filmie. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak usytuować budynek na działce i będę brała pod uwagę przepisy polskiego prawa, ale także uwarunkowania związane z kierunkami świata. No ale żeby cokolwiek na takiej działce usytuować, no to trzeba najpierw mieć działkę, najlepiej budowlaną, a nie na przykład działkę leśną, na której praktycznie nic nie możemy postawić, czy też działkę rolną, którą najpierw, żeby coś na niej zbudować, trzeba odrolnić. Musimy mieć po prostu działkę budowlaną. Ale zanim jeszcze wejdziemy w posiadanie takiej działki, zanim ją kupimy, to też warto wiedzieć kilka dosyć istotnych kwestii. Po pierwsze jest to usytuowanie działki względem drogi dojazdowej. I najlepszym przypadkiem jest sytuacja, kiedy droga znajduje się w północnej części działki. Dzięki temu będziemy mogli mieć krótki podjazd i dojście do domu i dużą przestrzeń za domem od południa, idealną na ogród. Trochę gorszą, ale nadal niezłą opcją jest działka z dojazdem od wschodu. Tutaj w tym wypadku należałoby budynek jak najbardziej przesunąć w kierunku północnym, tak żeby uzyskać jak najlepsze doświetlenie działki od strony południowej, ale w tym wypadku mamy także dobre światło z kierunku zachodniego, co jest również bardzo dobrą opcją. Kolejną bardzo ważną sprawą przed zakupem działki, oczywiście to może nie będzie takie ważne w przypadku bardzo dużych działek, ale kiedy kupujemy działki mniejsze, to bardzo ważne jest to, żeby zwrócić uwagę na kształt takiej działki. I najlepsze będą działki, które będą miały kształt zbliżony do dosyć szerokiego prostokąta, do szerokiego trapezu lub do kwadratu. Wszystkie działki w formie trójkątnej, w formie klina, bardzo wąskie i długie prostokąty, to nie będzie dobre rozwiązanie, jeżeli chodzi o możliwość jak najlepszego usytuowania takiego budynku na działce i zagospodarowania takiego terenu. Pamiętajcie też, żeby raczej nie inwestować w działki węższe niż 16 metrów, no chyba że mamy do czynienia z działkami, które są przeznaczone pod zabudowę szeregową lub też bliźniaczą. Teraz jeszcze kwestia o rzeczy, która jest tematem na trochę oddzielny film i taki film o tym, jak się przygotować do zakupu działki budowlanej i na co zwracać uwagę, też mamy w planie nagrać. Ale dzisiaj tylko słówko o tym, żeby zwrócić uwagę na to, czy taka działka jest uzbrojona, czy są tam dociągnięte wszystkie niezbędne media, czy też być może będzie trzeba te media na przykład ciągnąć z dosyć dalekiej odległości. To jest ważna kwestia, na którą na pewno przed zakupem działki warto zwrócić uwagę. No i teraz przechodzimy do kwestii prawnych.
Warto zainteresować się, czy na danej działce występuje miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. W Polsce jeszcze spora część obszarów takiego miejscowego planu nie posiada, dlatego może się zdarzyć, że działka, którą kupiliście lub działka, którą jesteście zainteresowani, takiego miejscowego planu jeszcze nie ma. W takim wypadku należy sprawdzić, czy występują tam warunki zabudowy, a jeśli nie, to trzeba wystąpić do urzędu właśnie o takie warunki zabudowy i w tym wypadku możemy mieć pewien wpływ na to, jak te warunki zabudowy będą skonstruowane i jakie tam będą zapisy. No i jeżeli już mamy warunki zabudowy lub miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, to tam będą pojawiały się pewne zapisy wiążące się z tym, <clears throat> w jaki sposób możemy na naszej działce nasz budynek usytuować. I najważniejszą rzeczą, która najczęściej właśnie występuje, to jest linia zabudowy. Pierwszą taką linią będzie linia nieprzekraczalna i jest to zazwyczaj linia oznaczona w taki właśnie sposób, jak widzicie w tej chwili na rysunku, czyli jest to linia z naniesionymi na nią takimi otwartymi trójkątami. Linia nieprzekraczalna oznacza, że budynek może stać dokładnie na tej linii, ale możemy też ten budynek trochę względem tej linii wycofać. Nie możemy natomiast tej linii przekroczyć. Drugi rodzaj linii zabudowy, który najczęściej pojawia się w planach miejscowych, jest linia obligatoryjna, która wygląda tak, że jest to właśnie taka linia z trójkącikami, które mają wypełnione wnętrze. I linia obligatoryjna jest to linia, na której obligatoryjnie, obowiązkowo musimy postawić nasz budynek. Teraz jeszcze kwestia warunków technicznych. To jest oddzielny dokument. Zgodnie z warunkami technicznymi elewację posiadającą otwory drzwiowe i okienne, dotyczy to również okien połaciowych, możemy sytuować 4 metry od granicy działki. W przypadku, kiedy takich otworów okiennych nie ma, ta odległość może być zmniejszona do 3 metrów. Odpowiednie usytuowanie budynku względem kierunków świata ma znaczenie, jeżeli chodzi o energooszczędność budynku. Małe okna od północy i duże otwarcia od południa pozwalają kumulować ciepło w budynku. Warto tutaj jednak, zwłaszcza jeżeli mieszkamy gdzieś bardziej na południu lub w centrum Polski, na północy może nie jest to jeszcze aż taki problem, pamiętać o dobrych przeszkleniach odbijających promienie, no i o roletach czy też pergoli z ruchomym zadaszeniem na przykład, która pozwoli nam regulować dopływ tego słońca do przestrzeni dziennej. W tym wypadku, kiedy mamy tutaj właśnie drogę od północy, mamy idealne doświetlenie naszego budynku od kierunku południowego, ale także zachodniego. I jest to szczególnie ważne w momencie, kiedy na przykład wieczorem wracamy z pracy w lecie, możemy mieć jeszcze zachodnie światło w naszej części dziennej, w której najczęściej przebywamy. W tym wypadku możemy tutaj to wnętrze podzielić w taki sposób, że właśnie przy krótkim podjeździe mamy od północy wejście, wjazd do garażu i wejście do domu. No i tutaj zaraz obok przy strefie wejścia mamy kuchnię, z której możemy mieć widok na podjazd i na wejście.
Od strony zachodniej jadalnie, no i od strony tutaj południowej, południowo-wschodniej, ale także z przebiciem na zachód mamy część dzienną, pokój dzienny. W sytuacji, w której mamy drogę dojazdową od wschodu, tak jak mówiłam, tutaj najlepszym rozwiązaniem będzie przesunięcie budynku maksymalnie w kierunku północnym, tak żeby od południa właśnie złapać jak najwięcej światła. No i tutaj w tym wypadku, akurat w tej naszej sytuacji mamy od zachodu dobre naświetlenie, dobre nasłonecznienie tutaj tej działki i także pokój dzienny, który w tym miejscu będzie zlokalizowany, będzie bardzo ładnie łapał światło zarówno zachodnie, jak i południowe, czyli to będzie sytuacja optymalna. Jeżeli chodzi o takie pomieszczenia jak na przykład sypialnie, kuchnia, one mogą mieć nasłonecznienie światłem wschodnim, może być to także część domu od strony północnej. Najgorsza sytuacja jest w momencie, kiedy mamy drogę od południa, tak jak tutaj. W tym wypadku musimy przesunąć budynek jak najbardziej w głąb działki, tak żeby ogród powstał nam przed domem, co jakby trochę tutaj zaburza kwestię prywatności, no i jest jednak rozwiązaniem dużo gorszym niż taka sytuacja, w której właśnie mamy dojazd od północy czy też od wschodu. No i teraz jeszcze dojazd od zachodu. To też nie jest tutaj sytuacja idealna. W tym wypadku również powinniśmy ten budynek jak najbardziej przesunąć w kierunku północnym, tak żeby tutaj od południa jak najwięcej nam się otworzyło tego miejsca. Tutaj akurat na naszej działce mamy taką sytuację, że to południowe światło jeszcze łapiemy, ale nie wszędzie tak będzie. W związku z tym też tutaj będzie to nieco trudniejsze usytuowanie tej działki, ale oczywiście nieco lepsze niż w przypadku drogi usytuowanej od południa. Jest to sytuacja zdecydowanie najgorsza. Odpowiednie usytuowanie budynku na działce to oczywiście także lepsze samopoczucie psychiczne i fizyczne dla mieszkańców domu. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że dzisiejszy film był dla Was pomocny. Jeśli tak, to rozważcie subskrypcję naszego kanału i dajcie nam kciuk w górę. Będziemy mogły tworzyć dla Was więcej treści, które będą dla Was pomocne, a Wy będziecie tym samym na bieżąco. Oczywiście, jak zawsze podkreślam, przy budowie domu, zwłaszcza większych domów, warto skorzystać z pomocy architekta. No ale bywają sytuacje, w których sami musicie nanieść obrys swojego domu na zagospodarowanie terenu. Taka sytuacja jest na przykład w przypadku, kiedy budujecie mały domek do 35 m2 powierzchni zabudowy na zgłoszenie. Wtedy sami musicie nanieść właśnie obrys tego budynku na waszą mapkę i zanieść do urzędu. No i mam nadzieję, że dzięki temu dzisiejszemu filmowi będzie to dla Was trochę łatwiejsze i że po prostu wyciągnęliście z tego dzisiejszego filmu jakąś wartość dla siebie. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Widzimy się w kolejnych filmach już niebawem. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.